Paweł, w poprzedni weekend liga miała wolne, ale to nie znaczy, że wolne miał Chrobry. Jak te ostatnie 2 tygodnie wyglądały po meczu z Mielcem?
Trenujemy ciężko przez 2 tygodnie, szykujemy się na mecz z Tarnowem. Jest to dla nas bardzo ważny mecz, musimy zapunktować i te 2 tygodnie były dosyć intensywne.
Ten mecz w Mielcu, do niego jeszcze na chwilkę wrócę, pokazał, że Chrobry ma taki trochę problem ze stabilnością swojej gry, gry na wysokim poziomie, ze skutecznością. Żeby wygrać z Tarnowem, no, trzeba będzie tego pilnować.
Tak, na pewno musimy poprawić skuteczność, co trenujemy na każdym treningu, staramy się te setki tak zwane wykorzystywać na 100%, rzucać. No i ta stabilność jest taka góra-dół, bo nie potrafimy tego wytłumaczyć, ale trzeba się tego pozbyć.
Wydawałoby się, że mecze właśnie z takimi drużynami jak Mielec, Tarnów czy Piotrków to mecze łatwiejsze, ale z pewnością tak nie jest.
Nie, nie, nie ma teraz w lidze łatwiejszego meczu, a tutaj może być własna hala i naprawdę poniżej czwartego, piątego miejsca w tabeli każdy z każdym potrafi wygrać.
Jest coś, czym Tarnów może Chrobrego zaskoczyć?
Oglądaliśmy bacznie wideo i mamy nadzieję, że niczym nas nie zaskoczą w tym meczu.
Gramy w niedzielę, na pewno przyda się doping kibiców, zaprosić ich na halę?
Tak, serdecznie zapraszam na halę przy ulicy Wita Stwosza. Bądźcie z nami, liczymy na wasze wsparcie.